Dzisiaj mamy dosyć ciekawą Ewangelię, ponieważ w tej Ewangelii Jezus wydaje się, że nie jest w centrum wydarzeń, ale jest jakimś takim tłem. Tutaj słyszymy o rozterkach Heroda i ludzi, którzy go otaczają. Herod nie jest w stanie zrozumieć, co to się wydarza, ponieważ słyszy o Jezusie, o Jego dokonaniach i próbuje zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi. I zarówno on, jak i ludzie, którzy są przy nim, próbują interpretować to w taki na ludzki sposób i odwołując się do przeszłości. Mianowicie przypominają sobie, a może to któryś z dawnych proroków, który był w czasach Starego Testamentu, może on zmartwychwstał, może to Jan, może jednak on też wrócił do życia. I powoduje to w nich, przede wszystkim w Herodzie, wielki niepokój. Myślę, że ta Ewangelia pokazuje nam taką jedną rzecz, że czasami, kiedy stajemy wobec jakiejś nowości, jakichś niespodziewanych wydarzeń, że próbujemy odwoływać się do tego, co już doskonale znamy. I to jest rzeczą bardzo dobrą i słuszną, ale niejednokrotnie zapominamy o tym, że Pan Jezus przyniósł nam Ducha Świętego, Ducha nowości. I może warto wrócić do tego, co powiedział Ojciec Święty Franciszek o świętym Józefie, że to był ojciec z twórczą odwagą. Może my też jako chrześcijanie potrzebujemy, żeby nie mieć takiej nostalgii tylko do przeszłości, a wiele razy pewnie w naszych rozmowach pada, że może kiedyś więcej ludzi do kościoła chodziło, może była ta wiara jakaś silniejsza, że dzieci były inne i wracamy i cały czas rozpaczamy nad tym, jak teraz jest, odwołując się do przeszłości. A może warto dzisiaj pozwolić Duchowi Świętemu, żeby pobudził naszą odwagę do tego, żebyśmy się zmierzyli z problemami, żebyśmy nie tylko patrzyli w przeszłość i ją idealizowali, ale podjęli to, co przynosi nam Duch Święty. Duch Święty, który został nam wysłużony przez śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa. Niech święty Józef nam też w tym dopomaga, żebyśmy, tak jak On, z twórczą odwagą podejmowali nasze codzienne wyzwania.